Przypomnijmy, pierwszym gościem, jakiego przyjął jeszcze przed zaprzysiężeniem swojego rządu premier Tadeusz Mazowiecki, nasz premier, jak mówiliśmy kiedyś, był przewodniczący Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego, czyli po rosyjsku KGB, Władimir Kriuczkow. Kto był pierwszym gościem zagranicznym przyjętym przez premiera Donalda Tuska, wiecie Państwo? Ambasador Federacji Rosyjskiej. KGB już nie było. Ambasador Federacji Rosyjskiej był pierwszym zagranicznym gościem przyjętym w 2007 roku przez premiera Donalda Tuska. Z jasną deklaracją. Liczy się dla nas na wschodzie tylko Moskwa. Rezygnujemy z mrzonek polityki jagiellońskiej, jak to nazywał konsekwentnie dalej szyderczo minister Sikorski, z zaangażowania na wschodzie, bo Moskwa będzie naszym stabilnym partnerem. To było naiwne założenie, że jeżeli skłonimy parę razy głowę przed Moskwą, jeżeli odwrócimy się faktycznie od niej plecami, od całego europejskiego wschodu i schylimy naprawdę głowę w pokłonie przed Berlinem, to już będziemy bezpieczni. Ale tak się nie da z Rosją. Trzeba ograniczać możliwości jej wpływania na Polskę. Trzeba ograniczać realne instrumenty uzależniania Polski przez Rosję. Jak to można robić, skoro nie udało się? Nieskuteczna była, albo raczej zaniechana, porzucona akcja w sprawie gazociągu północnego. To czy nie trzeba było realnie atakować na forum Unii Europejskiej tych kół gospodarczych i politycznych, które prowadzą do akcji zdecydowanie jawnie antyeuropejskich, dyskryminujących członków Unii Europejskiej, tak jak to miało miejsce właśnie w sprawie gazociągu, kiedy gazociąg utrudnił podejście do portu świnoujskiego, tego, w którym mamy mieć przecież bazę dla największych okrętów dowożących gaz płynny. To była świadoma akcja ze strony Rosji, by ograniczyć te możliwości uniezależnienia się od rosyjskiego monopolu. Czy trzeba było następnie podpisywać taką umowę gazową, która dramatycznie zwiększyła zależność Polski od Rosji, którą podpisał wicepremier Pawlak, a którą zakwestionował komisarz Unii Europejskiej jako zbyt szkodliwą dla Polski, zmieniając jej warunki? Otóż tego rodzaju, nazwijmy to najdelikatniej, nieroztropne działania, rzecz jasna zwiększają możliwość wpływu Rosji na Polskę, a nie ograniczają. Czy odwlekanie i ostatecznie zaniechanie tej umowy, którą negocjował rząd premiera Kaczyńskiego, umowy w sprawie tarczy antyrakietowej i instalacji w Polsce, poprawiło bezpieczeństwo Polski czy osłabiło? Z perspektywy dzisiejszych deklaracji, zwłaszcza premiera Tuska. A przypomnijmy sobie, że to bardzo arogancko rzucane przez ministra Sikorskiego deklaracje wtedy, w roku 2008-2009, że nie potrzebujemy tej tarczy, bo nie będziemy przecież czołgać się w prochu i pyle u stóp Amerykanów i obejdziemy się bez tego.
Wiele takich aroganckich uwag było rzuconych przez niego, no zwłaszcza później przez skrajnie antyamerykańskiego doradcę, głównego konstruktora polityki zagranicznej prezydenta Komorowskiego, profesora Romana Kuźniara. Czy gdyby nie tego rodzaju deklaracja, a raczej wola, która za nimi stała, by nie zawierać porozumienia z Amerykanami, to to porozumienie być może zostałoby zawarte jeszcze przed końcem kadencji George'a Busha juniora, który chciał to porozumienie zawrzeć, bo wiemy, że jego następca z odrębnych, powiedziałbym, powodów tego porozumienia świadomie zaniechał. Ale była możliwość zawarcia tego porozumienia w ostatnich miesiącach, a raczej wejścia w życie, ratyfikacji tego porozumienia w ostatnich miesiącach administracji Busha. Została świadomie zaniechana. To nie był sukces polityki polskiej, tylko sukces polityki rosyjskiej. Przypomnijmy także następny przykład banalny. Rząd właśnie chce wrócić do idei przekopania Mierzei Wiślanej, żeby udrożnić port w Elblągu, uniezależnić się od zgody lub niezgody Rosji na dostęp do portu elbląskiego przez cieśninę przebiegającą już poza terytorium Polski. Ale że niestety rząd Prawa i Sprawiedliwości załatwił wszystkie potrzebne do tego prawne uzgodnienia tylko na 5 lat, a już te 5 lat minęło. Czyli wina PiSu jest po prostu. Tak naprawdę tak to zostało sformułowane. Wątek wciągania Kościoła polskiego w grę polityczną, którą Cerkiew rosyjska na zlecenie swoich zwierzchników z Kremla organizuje pod hasłami szczególnego rodzaju ekumenizmu. Dlaczego mówię szczególnego rodzaju ekumenizmu? Bo nie mogę do dzisiaj pojąć, na jakiej zasadzie Kościół katolicki, którego Polska jest tylko cząstką, zgadza się na traktowanie odrębne w rozmowach z ekumenicznym patriarchatem moskiewskim. Partnerem dla patriarchatu moskiewskiego powinien być tylko papież. Jak można wyciągać poszczególne kościoły partykularne do rozmów inaczej niż w celach politycznych? Nie ma równości między Kościołem w Polsce a patriarchatem moskiewskim, kanonicznej. Taka równość może być co najwyżej między Watykanem a patriarchatem ekumenicznym w Moskwie. Traktowałem jako element gry to pojednanie, które odbywało się od roku 2009, wznowione po 20 latach, bardzo precyzyjnie przygotowanej akcji politycznej przez patriarchat moskiewski i Kreml. Bo to się wtedy, w 2009 roku zaczęło, kulminację pierwszą swoją osiągnęło w chwili śmierci polskiego prezydenta i tych szokujących deklaracji ze strony przedstawicieli polskiego kościoła, że nigdy nasze stosunki z bratnim narodem rosyjskim nie były tak dobre, jak właśnie z okazji śmierci naszego prezydenta. No te słowa padły przecież w kościele mariackim na pogrzebie prezydenta Kaczyńskiego. Myślę, że o skłonienie do wypowiedzenia takich słów w takim dramatycznym momencie chodziło w tej grze. No i potem oczywiście to porozumienie, które podpisywał ksiądz arcybiskup Michalik z patriarchą moskiewskim na zamku, nie w kościele, nie w pałacu arcybiskupim, tylko w politycznym miejscu, miejscu, które było siedzibą namiestników cesarskich w XIX wieku.
To wszystko budziło właśnie moje skojarzenia z takim instrumentalnym politycznym traktowaniem cerkwi, która ma obezwładnić Polskę w tym duchowym aspekcie. 40 do 70% stanowią funkcjonariusze, nie agenci, bo o agentach nic nie wiemy, jacy są agenci służb specjalnych sowieckich, tylko funkcjonariusze sowieckich służb specjalnych. Nie ma drugiej takiej elity w żadnym kraju na świecie. Nie tylko dlatego, że niewiele było krajów o tym stopniu totalitarnej przemocy co Rosja i w związku z tym służby specjalne miały specjalny także charakter, ale ze względu na to, że w żadnym kraju świata służby specjalne nie osiągnęły takiego udziału w strukturach władzy. I mówię o tym nie dlatego, żeby wyzłośliwiać się, jak czasem się to do tego sprowadza. No po co wypominać Putinowi to, że przez kilkanaście lat był oficerem KGB? Nie, to nie chodzi o samego Putina. Nie, to jest teraźniejszość elit rządzących Rosją. A jeśli są to elity, które wywodzą się ze służb specjalnych niedawnego Związku Sowieckiego, to przypomnijmy, że podstawą edukacji tych elit była nauka nie tylko oszukiwania, manipulacji, doprowadzona do perfekcji oczywiście w tym zakresie. Jak oszukać przeciwnika, jak go zdezorientować, ale także nauka fizycznej eliminacji przeciwnika. To nie jest zwykła szkoła polityków, którzy wiedzą, jak kłamać, jak oszukać wyborców, ale to jest szkoła kłamstwa, powiedziałbym, zupełnie innego typu, kłamstwa sowieckiego. Kiedy obserwuję ten nagły zwrot w retoryce, nie w polityce, ale w retoryce obecnego rządu w stosunku do Rosji i Ukrainy, przypominam sobie choćby takie fakty, szkolenie przeprowadzone dla Polskiej Państwowej Komisji Wyborczej w Moskwie u Władimira Czurowa, najbardziej skompromitowanego człowieka w Rosji, przewodniczącego Rosyjskiej Państwowej Komisji Wyborczej. Państwowa Komisja Wyborcza w Rosji jest symbolem nieuczciwości, takim wzorcem z serii nieuczciwości, można powiedzieć. I myśmy do tego wzorca wysłali naszych funkcjonariuszy od wyborów. Ale to powiedzmy taka sobie anegdota. Ale kiedy w maju 2013 roku, nie wieki temu, tylko w maju 2013 roku, Federalna Służba Bezpieczeństwa, czyli godna spadkobierczyni KGB, licząca sobie w tej chwili blisko 400 tysięcy funkcjonariuszy, 400 tysięcy funkcjonariuszy, zawiera formalne porozumienie o współpracy ze Służbą Kontrwywiadu Wojskowego w Polsce, z SKW, to ja się zastanawiam, dokąd ta współpraca miała prowadzić. 400-tysięczna FSB, dawniej KGB. Nawet jeśli założylibyśmy przez chwilę, że KGB może mieć dobre intencje, to jeżeli ktoś jest setki razy od nas silniejszy i dziedziczy takie tradycje, to jakie dobro stąd może dla nas wyniknąć, dla naszego bezpieczeństwa wojska? Zwłaszcza, że to samo wojsko, jego zwierzchnicy, przyglądają się biernie, a nawet powiedziałbym z pewnym zachwytem, jak co 2 lata na manewrach Zapad, czyli Zachód, od roku 2009 A więc w 2009, 2011 i 2013 wojsko rosyjskie wspólnie z niewielkim kontyngentem wojsk białoruskich ćwiczy atak na Polskę. W 2009 roku było to ćwiczenie próbnego ataku nuklearnego na Warszawę. W 2011 i 2013 ćwiczenie desantu na infrastrukturę portową na Bałtyku. Może Świnoujście, może Gdańsk, nie wiadomo. Tak się złożyło, że ten pierwszy atak, ćwiczenie taktycznego ataku nuklearnego na Warszawę zbiegł się dokładnie z najbardziej wiernopoddańczym, najbardziej haniebnym tekstem, jaki napisał polski minister spraw zagranicznych po 1989 roku. To był tekst Radosława Sikorskiego opublikowany w Gazecie Wyborczej 30-31 sierpnia 2009 roku na przywitanie Władimira Putina na polskiej ziemi. Bo następnego dnia na Westerplatte miał stanąć. Tam padają słowa straszne o tym, że Rosja nigdy nie była tak demokratyczna i tak hołdująca ideałom wolności jak teraz. A to był moment nie tylko kiedy znany powszechnie przecież miliarder, oligarcha, były miliarder, były oligarcha Michał Chodorkowski szył spodnie w obozie przy granicy z Chinami, ale kiedy prawnik próbujący zdemaskować układy lokalnej policji z mafią moskiewską, Magnicki, właśnie dożywał ostatnich dni w więzieniu w Moskwie. Kiedy aresztowano profesora historii z Uniwersytetu w Archangielsku za to, że podjął się badać historię Gułagu w swoim obwodzie. Aresztowano go dokładnie wtedy, we wrześniu 2009 roku. W tej samej Gazecie Wyborczej, gdzie na pierwszej stronie były peany na temat demokratycznej, wolnej Rosji, którą sławi polski minister spraw zagranicznych, na 16 czy 17 stronie była notka, że właśnie w Archangielsku aresztowano profesora historii za to, że zajmuje się Gułagiem. Jeżeli my nie będziemy w stanie poszerzać przestrzeni wolności, które są wbudowane w rdzeń chrześcijańskiej, łacińskiej tradycji europejskiej, jeżeli nie obronimy go u siebie najpierw, żeby móc go poszerzać dalej na wschód, to zaczniemy mówić językiem, nie chodzi mi o to, że rosyjskim dosłownie, ale językiem antywartości, który idzie z Moskwy, który traktuje chrześcijaństwo całkowicie instrumentalnie do celów politycznych, imperialnych, który traktuje ropę naftową i gaz, każdy element ekonomiki jako narzędzie wpływu. Przypomnę zresztą, że Władimir Putin jest doktorem. Jest doktorem nauk gazowniczych i obronił doktorat w Instytucie Technologicznym w Petersburgu z tego właśnie zakresu, o wykorzystaniu eksportu nośników energii do celów politycznych. To jest temat jego pracy doktorskiej, obronionej w końcu lat 90., jeśli się nie mylę. Więc jeśli nie będziemy na te wszystkie elementy rzeczywistości, które są dostępne, nie trzeba żadnej wiedzy tajemnej, żeby to wszystko obserwować, żeby nad tym wszystkim się zastanawiać. Jeżeli zachowamy oczy otwarte, to będziemy mogli próbować przeciwdziałać niebezpieczeństwu, które z tej rzeczywistości dla nas wynika, które z niej emanuje. Jak możemy przeciwdziałać? No po pierwsze, nie dać się zmieniać, a więc odzyskać swojego ducha w Polsce, nie oddychać tym duchem rosyjskiego, a raczej sowieckiego kłamstwa.
Tu oczywiście najważniejszym sprawdzianem jest Smoleńsk. To jest ten test najbardziej brutalny skuteczności sowieckiego kłamstwa w Polsce. Nie możemy pozwolić sobie narzucić tych kategorii sowieckiego kłamstwa, żebyśmy dopiero w następnym kroku mogli podjąć inne działania mające na celu obronę naszych interesów, nie tylko duchowych, ale tych najprostszych materialnych, żebyśmy nie płacili najwięcej w Europie za metr sześcienny gazu, żebyśmy potrafili zabezpieczyć swobodny dostęp okrętów do naszych portów, czy w Świnoujściu, czy w Elblągu. Jeśli przejmie Azoty Tarnowskie pan Kantor, oczywiście, który jest tylko słupem, no nie powiedziałbym ogłoszeniowym, ale raczej zasłaniającym silniejsze od niego środowisko polityczne w Rosji, no to przecież w Rosji znajdzie się przełącznik do przyszłości polskiego rolnictwa, bo cena nawozów sztucznych dla całego polskiego rolnictwa będzie związana z decyzją, którą będzie się podejmowało na Kremlu, a nie w Polsce. Teraz, kiedy Rosja przekroczyła pewne granice, teraz łatwiej nam jest docierać z tą prawdą o sowieckim zagrożeniu, które dziś ma kształt rosyjskiego zagrożenia imperialnego. Jest nam także łatwiej docierać z tą prawdą do niektórych grup i kół w Europie i w Stanach Zjednoczonych. I to jest ten moment, o którym kiedyś mówił w rozmowie, którą miałem zaszczyt przeprowadzać z nim prezydent Kaczyński, w ostatniej rozmowie, jaką miałem z nim okazję przeprowadzać jesienią roku 2009, kiedy prezydent mówił, że sukcesy Rosji skończą się właśnie wtedy, kiedy ona przekroczy te granice, kiedy jej akcja zacznie wywoływać kontrakcje. Mam nadzieję, że to już jest ten moment, ale to zależy także od nas. Dziękuję Państwu.